Dzięki wielkie. Będę się śpieszył, bo mam tylko pół godziny, a temat jednak trailerów do gier to jest temat rzeka i tak nie uda mi się poruszyć wszystkiego, co bym chciał, ale postaram się zmieścić jak najwięcej. Więc może zacznijmy od tego, tu już troszeczkę Patryk powiedział, ale kim ja właściwie jestem, dlaczego będę mówił o trailerach właśnie. Tak jak powiedział, normalnie pracuję jako szef marketingu w Polished Games, odpowiadam za całą komunikację, za to, jak prezentujemy nasze gry, generalnie za to, żeby te gry się sprzedawały. A właśnie po godzinach jestem jeszcze redaktorem Arhn.eu, gdzie przygotowuję różne materiały, recenzje gier, ale przede wszystkim filmy o starszych grach, jakieś materiały retro, a doświadczenie zbierałem właśnie w tych firmach, które są pod spodem. I już niemalże od samego początku mojego istnienia w branży, gdzie dołączyłem do Ice Code Games jakieś 6 lat temu, 7, jakoś tak, już od samego początku zajmowałem się wideo. Przygotowywałem różne klipy, trailery, na początku sam to montowałem, potem już w tym momencie od dłuższego czasu nie montuję trailerów, ale zajmuję się koordynacją przygotowywania tych trailerów. Mam swojego montażystę i odpowiadam tak naprawdę poza montażem za wszystko inne. Czyli przygotuję scenariusze tych trailerów, pomysły na te trailery, nagrywam ujęcia i pilnuję potem, żeby to fajnie powstawało, żeby ta koordynacja leciała do przodu. I zainspirowało mnie do tej prezentacji pewne wydarzenie. Pod koniec kwietnia był pokaz zwiastunów gier grozy organizowany na YouTubie i było tam dużo zwiastunów gier indie i bardzo ciężko się to oglądało. Naprawdę, bo zauważyłem, że wielu niezależnych twórców robi proste błędy, które jakby wyeliminowali, to tworzyliby znacznie lepsze, bardziej angażujące trailery i stwierdziłem, że to może o tym wam dzisiaj opowiem. Więc... A tak, jeszcze tylko chciałem powiedzieć, że w swojej karierze wyprodukowałem kilkadziesiąt trailerów, kilka z nich, to jest tylko część, co jest pokazane, były na IGN-ie czy na oficjalnym kanale PlayStation, więc nie produkowałem zwiastunów, które trafiały w nicość i nikt ich nie oglądał, tylko jednak gdzieś tam się udało docierać do szerokiej publiki. Więc tak, zacznijmy sobie, będziemy szli po krok po kroku od samych tak naprawdę podstaw i sobie przejdziemy przez te błędy, o których wspomniałem wcześniej. Pierwsze, od czego zaczniemy, to jest to, że wielu deweloperów nie ma tak zwanej dźwigni. To jest akurat taka kalka z angielskiego, że nie mają takiego leverage w swoim trailerze. O co dokładnie chodzi? Chodzi o to, że kiedy pracujecie nad swoją własną grą, to nagle do was dociera, o matko boska, przecież ja muszę trailer jakiś zrobić, tak? Ale nie wiecie za bardzo, co w nim pokazać, w jakim kierunku iść, bo brakuje wam dźwigni, brakuje wam tego, żeby na sam początek, kiedy tylko rozkminiacie swoje zwiastuny, jak je zacząć, jaki temat jakby w nich zawrzeć. Zauważcie sobie, że nawet jak patrzymy na zwiastuny dużych, dużych gier, nie tylko gier indie, to to nie jest The Last of Us trailer. To jest The Last of Us Story trailer. To nie jest Judas trailer, to jest Judas Reveal trailer. To nie jest The Callisto Protocol trailer, tylko to jest The Callisto Protocol Official Launch trailer. Brzmi to dosyć trywialnie i prosto, ale kiedy na samym początku Praca nad trailerem. Wymyślicie sobie, jaki ma być temat, to od razu nada to wam kierunek, w którym chcecie iść, jak musicie ten trailer przygotować. Trailery mogą być różne. To może być właśnie reveal trailer, czyli wasz pierwszy zwiastun, kiedy w ogóle pokazujecie grę, więc on musi być stosunkowo krótki i dostarczyć jakby jak najwięcej informacji, żeby zainteresować ludzi na początku. To jest często pierwsza styczność graczy z waszą grą. Gameplay trailer, czyli trailer, który się skupia na gameplayu, tak? Story trailer, który skupia się na historii. Date reveal trailer, gdzie macie faktycznie ten zwiastun powstaje głównie po to, żeby przekazać na przykład datę premiery waszej gry. X Mechanic Trailer, nie wiem, jak macie jakąś naprawdę zajebistą mechanikę w swojej grze, no to czemu by nie zrobić zwiastunu, który będzie skupiony na niej. Oczywiście najważniejsze, launch trailer. Launch trailer to jest najbardziej dowalony, taki nie mogę przeklinać, nie? Dojebany taki najbardziej dojebany trailer, który właśnie pojawia się podczas premiery waszej gry. Accolades trailer, czyli ten taki słynny zwiastun, gdzie pojawiają się już po premierze, gdzie pojawiają się jakieś fajne cytaty z mediów, influencerów, czy pozytywne oceny, że a, ta gra jest super, nie? Czy update trailer, jeśli, nie wiem, wasza gra jest w early accessie albo ma regularne update'y, jest jakiś duży, to też można spróbować zrobić o tym zwiastun. I podam wam przykład, jak to działa w praktyce. Pokazując wam zwiastun gry Control, ja te zwiastuny mam tutaj pobrane, więc muszę je sobie odpalić. To, co zaraz zobaczycie, to jest Control Story Trailer. Obejrzyjcie go sobie i na koniec mi powiecie, czego w tym trailerze nie było. Mam nadzieję, że będzie dźwięk.
I'd like to tell you about a dream I had last night. In my dream, the Hiss had broken free of this prison, this house. At first, many people thought it was horrifying. But also, many people wanted to welcome the Hiss in. <laughs> Funny. And that's all I can remember of that dream. This is an ordinary song about an ordinary girl from an ordinary.
Czego nie było w tym zwiastunie?
Poza tym zupełnie nie było gameplayu. Żadnego UI-a, żadnego ujęcia za pleców, jak idzie sobie gdzieś bohaterka. Nie było gameplayu. Dlaczego? Bo to jest story trailer. Więc już w momencie, kiedy zaczynali nad tym pracować, wiedzieli, że na tym się muszą skupić, na tym muszą oprzeć swój zwiastun, nie muszą w ogóle pokazać gameplayu. Kiedy już wiecie, co chcecie zrobić, to musicie sobie napisać scenariusz, bo mam wrażenie, że wielu indie deweloperów nie tworzy scenariusza. Nieważne, czy robicie ten zwiastun sami, czy może macie cały zespół montażystów, kompozytorów, zawsze piszcie scenariusz, bo scenariusz daje wam bardzo dużo rzeczy. Scenariusz pozwala wam, tutaj to co widzicie po lewej stronie, to jest coś, co napisałem na szybko w czwartek wieczór, tak tylko żeby zobrazować, o co mi chodzi. Tak piszę swoje scenariusze do trailerów, czyli mam podział na sceny, mam opis, co widać na ekranie i mam opis, co słychać w międzyczasie. I to mi pomaga po prostu zorganizować sobie pracę. Bo mam właśnie rozpisanie na sceny, czyli mam na przykład w scenie piątej dzieje się to, to i to, więc wiem, że muszę taką scenę nagrać, że muszę ją przygotować, że to nie jest jakiś, że nie nagrywam po prostu 30 godzin gameplayu, potem siadam i matko, co ja mam z tym zrobić. Nie, od razu nagrywam sobie scenę piątą i mam już scenę piątą gotową. Mogę ocenić sobie długość. To oczywiście wymaga dużo jakby takiej samodyscypliny i wyobraźni, że, bo wiadomo, papier przyjmie wszystko. Na papierze możecie zapisać dosłownie wszystko, ale ja mam coś takiego, że czytając sobie scenariusz, który napisałem, potrafię w głowie sobie go wyobrazić i mniej więcej ocenić, ok, on będzie trwał mniej więcej minutę 30. I tu już, to jest spoko, że już na etapie papieru macie taką wiedzę, macie taką informację. Tu już możecie nadać sobie atmosferę swojego trailera, czy on ma być poważny, czy on ma być śmieszny, czy jaki ma być. Tutaj jest ten moment, żeby sobie to zaplanować, ponieważ pewne problemy mogą już zostać teraz namierzone. Może być sytuacja, nie wiem, jak tutaj na samym początku w intro sequence sobie wymyśliłem, że bohater strzela z pistoletu, jest zbliżenie na dłoń z bronią, kamera obraca się, śledzi tor pocisku, widać olbrzymią hordę zombie, w której kierunku leci pocisk. W momencie uderzenia pocisku w głowę, zombie, grzmot, błyskawica, cięcie w czarny ekran. I ja na przykład mogę to napisać, wysłać to do dewelopera i deweloper mi powie, ale czekaj, ale nasza gra jest top-down view, jakby jak zbliżysz kamerę, to te nasze modele są okropne, nie możemy zrobić czegoś takiego. I to już jest informacja dla mnie, że po co mam się z tym męczyć, od razu kasuję taką scenę i zastępuję czymś innym. Nie musicie potem właśnie już podczas nagrywania gameplayu czy podczas montowania bawić się, męczyć się z problemami, które wtedy wyjdą. Już teraz na poziomie scenariusza możecie pewne problemy namierzyć. Dobrze tłumaczy też innym twój zamysł. Ja wiem, że część z was może samotnie pracować nad trailerem, ale jeśli macie jakiegoś montażystę, właśnie kompozytora, a może game directora, który też chce coś tam zawsze od siebie dodać, no to nie musicie tym osobom tłumaczyć za każdym razem, krok po kroku, co będzie w waszym scenariusz, w waszym trailerze, przepraszam. Macie scenariusz, po prostu pokazujecie scenariusz i wszystko wiadomo. No i ten ostatni punkt, że pomaga właśnie w organizacji, bo łatwiej po prostu się z tym leci. Jeszcze tylko 15, o kurde, dobra, to lecę. Efekt Presents to jest to, czego nienawidzę w zwiastunach. Pokażę, jak wytłumaczyć efekt Presents, ja chyba po prostu zaprezentuję to na innym zwiastunie, a na pewno na jego fragmencie, o co mi dokładnie chodzi i błagam was, wystrzegajcie się efektu Presents, już mówię, o co chodzi.
To było mniej więcej 5-6 sekund zwiastunu. Pierwsza sekunda to jest czarna klatka w ogóle. Nie, nie, nie róbcie tego nigdy, nie zaczynajcie zwiastunu od czarnej klatki, bo jeśli wrzucicie go na przykład na Twittera, to Twitter tworzy automatyczny thumbnail na podstawie pierwszej klatki. Więc jak ktoś scrolluje Twittera, to widzi czarną klatkę i nic więcej. A potem co następuje? Potem następuje nasze magiczne presents w cudzysłowie, w tym wypadku akurat Game by Zif is not. Nie zamierzam się nabijać z nich, bo to mogą być bardzo fajni ludzie, ale ja nie wiem, kto to jest. Jakby co mnie to interesuje, dopóki nie będziecie Rockstarem, albo nie będziecie Ubisoftem, czy CD Projektem, to nikogo nie obchodzi, że napiszecie indie, moje studio Indie Presents. Nie róbcie tego, bo przypominam też jedną ważną rzecz. Statystycznie na Steamie przeciętny użytkownik potrzebuje 7 sekund, żeby zadecydować, czy doda waszą grę do wishlisty. 7 sekund. Ocenia po keyarcie, po tym opisie, który tam jest w prawym górnym rogu oraz właśnie po zwiastunie. Więc kiedy w ciągu pierwszych 5 sekund nie ma gameplayu, tylko jest czarna plansza z jakimś napisem, to to nikogo po prostu nie interesuje i tracicie po prostu zainteresowanie czymś takim. Więc nie róbcie czegoś takiego. Zamiast tego zróbcie tak zwane intro. To mam na... Jaką ja tam miałem grę do tego? A, Project Nightmares. Od razu przepraszam, to jest zwiastun horroru, nad którym pracowałem, więc jest dosyć ostry, ale zobaczcie, co tu się będzie działo na początku. Oczywiście do tego, co powiedziałem, jest wyjątek z ESRB, PEGI z animacją, nie wiem, Switcha, no bo wiadomo, że to musi być, tak? A zobaczcie, co się wydarzy w pierwszych sekundach. Pomijając ESRB, które byśmy widzieli, to było 5 sekund. Czyli to było to samo, co tam, tylko ile tu się zdążyło wydarzyć. Pokazałem jakieś fragmenty, pokazałem, że jest mechanika, że się patrzy przez taki monokl i coś tam się dzieje. Pokazałem odciętą głowę, pokazałem przeciwnika, który atakuje na końcu tego intra i to zmieściłem wszystko w ciągu 5-6 sekund. I w tym momencie to jest trochę standard, że się robi takie intro do trailera. Hollywood akurat mocno przegina w drugą stronę, bo Hollywood ma coś takiego, że jak jest zwiastun jakiegoś hitowego filmu, to się zaczyna od trailer starts now i tam to jest moim zdaniem przegięcie, ale funkcja jest jakby taka sama. Mój trailer właściwy tego horroru Project Nightmares, nie będę mówił całego tytułu, bo jest strasznie, strasznie długi, on się na dobrą sprawę zaczyna tutaj. Tu dopiero się zaczyna faktyczny trailer, gdzie ja tam zaczynam opowiadać jakąś historię, coś tam mówię, o czym jest gra, tak dalej, ale jakbym zaczął od tego, to to jest po prostu nudne. Zamiast tego zaczynam od tej takiej sieczki montażowej, która leci przez pierwsze 5-6 sekund, jeszcze w ogóle dowalam logo gry, żeby doskonale wiedzieli, co to jest za gra. Zacznijcie sobie od czegoś takiego i powiem wam, że to, co widzieliście na początku, te pierwsze 5 sekund, to są ujęcia, które się potem powtarzają u mnie w trailerze. One się potem pojawiają w trakcie, bo to jest taki intro do trailera, taki teaser do trailera, trailer do trailera. W ten sposób.
Długie zwiastuny. Zwiastun nie może być długi, nie może być nudny. Nie ma jakiejś złotej zasady, ile zwiastun gry powinien trwać na dobrą sprawę, ale powiedzmy, że fajnie, żebyście się zmieścili między 45 sekundą a minuta 30. To jest duży tak naprawdę zakres, ale chodzi o to, żebyście tak, mniej niż 45 sekund, trochę ciężko przekazać tam jakąś myśl i zdążyć złapać tę uwagę gracza i ją utrzymać. Powyżej minuty 30 on jest po prostu za długi. I oczywiście zawsze są wyjątki. Oczywiście, że tak. Ja widziałem bardzo dobre trailery, nawet gier indie, które trwały 2 minuty 30 sekund. Bywały takie, które właśnie były na przykład story trailerem, czy to były mechanic trailer, update trailer, które często idą z narratorem, coś tam mówiącym w tle, więc wiadomo, że one są dłuższe, bywają dłuższe, ale błagam, nie rozciągajcie tego. Wyeliminujcie to już na etapie scenariusza. Już na etapie scenariusza zobaczcie sobie, ile wasz zwiastun może trwać. Jak zobaczycie, że wyjdą wam 2 minuty, to macie takie, o kurde, dobra, za długo. Może coś wytnę, może coś zrobię inaczej, bo no nie, w dzisiejszych czasach nikomu się nie chce oglądać dwuminutowego trailera. Jeśli to nie jest trailer, jak będziecie robili zwiastun GTA 7, to możecie zrobić 4-minutowy trailer, a poza tym to w przypadku indie absolutnie proszę tego nie robić. Brak endslate i logo. To też jest coś to trochę połączone z tym efektem presents, coś, o czym indie deweloperzy po prostu zapominają, żeby zrobić. Zaprezentuję Wam na przykładzie zwiastunu gry, przy której aktualnie pracuję, jak wygląda endslate, jaką właściwie rolę pełni. Nie będę pokazywał cały, tylko chcę samą końcówkę pokazać.
Become my army. Become my servants.
Bla, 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 bla.
Be my horde.
To jest endslate. To jest na przykład wasz key art, wasze logo, które trwa od, w tym akurat przypadku tego trailera trwa około 13 sekund, bo tak z jakiegoś powodu sobie tak wymyśliłem, czy tam 11 sekund, ale generalnie spokojnie 20 sekund end slate'a, gdzie może widz przyjrzeć się key artowi, przyjrzeć się tytule. Możecie zawrzeć jakąś informację na przykład w end slate'cie, tak jak tu się pojawia fałszywa informacja, bo niestety przenieśliśmy datę premiery, ale była informacja, że Early Access Launch luty 29. Jak ja oglądam czasami zwiastuny indie twórców, to albo w ogóle nie wrzucają end slate'a, albo wrzucają tak nieczytelne logo, że ja nie potrafię odczytać, jaki jest tytuł gry właściwie. Albo ewentualnie to logo jest za krótko, że na przykład to wskakuje i nagle zaraz znika. I ja nie zdążyłem zauważyć, co to jest właściwie i nie dodam tej gry do wishlisty. Więc zapamiętajcie sobie, dajcie sobie też przestrzeń w swoim trailerze, żeby te 20, no dobra, od biedy 10 sekund, 12 sekund, żeby na końcu po zwiastunie był ten end slate. Zwłaszcza, że to akurat tego nie mam, bo to jest ściągnięty trailer na plik, ale na YouTubie jakbyście go oglądali, to tu by się pojawiła okienko z innym wideo od nas, albo to kółeczko z zasubskrybuj nasz kanał. Też jest na to przestrzeń. Po prostu YouTube właśnie przyjmuje 20 sekund, że 20 sekund od końca można coś takiego już wrzucić. Pamiętajcie, wasz zwiastun, największym jego zadaniem jest tak naprawdę przekazać pewną informację, więc endslate jest potrzebny, żeby tę informację na końcu zawrzeć.
Brak efektu wow na koniec. Nie wiem, czy znacie teorię Hitchcocka na temat filmów, że zaczynamy od trzęsienia ziemi, a potem napięcie stopniowo sobie rośnie, tak? Więc tym trzęsieniem ziemi na początek jest ta sieczka montażowa, o której mówiłem, to intro, że dowalamy czymś na początku, potem to sobie schodzi, a potem budujemy, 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 budujemy napięcie do jakiegoś punktu kulminacyjnego pod koniec waszego zwiastunu. Jak to może wyglądać w praktyce? Pokażę akurat wam cały zwiastun horroru Remorse the List, na którym też pracowałem. I zobaczycie, co tam się dzieje właściwie pod koniec. Gdzie on jest? A, tutaj. Albo Gamescom, bo na Gamescomie, zapomniałem już. Dobra.
I just can't let you live in a place like this, Adrian. This whole damn house is soaked with my sorrow. And this chair that was my prison for years. I can't let you take this place. Not like this.
A, wolę powiedzieć, będzie jumpscare jak coś. I tu sobie pozwolę zatrzymać na moment. Zobaczcie, co się będzie działo od tej chwili. Zastosowaliśmy taką sztuczkę, że od tego momentu, w którym zatrzymałem, każde kolejne ujęcie było krótsze o kilka klatek od poprzedniego. Innymi słowy, jeszcze tam taki narastający dźwięk był w tle. Czyli innymi słowy, budowaliśmy jeszcze to napięcie na sam koniec i walimy na już tuż przed logo finałowego bossa w ogóle pokazaliśmy w tym momencie. Czyli zrobiliśmy taki efekt wow, było jeszcze coś dowaliliśmy pod koniec, bo wiele osób, wydaje mi się, jak tworzy zwiastuny, to skupia się strasznie na tym początku. Oczywiście super, bo początek musi być dobry, musi przyciągnąć uwagę, ale końcówka też musi być ekstra, bo musi po prostu ten trailer nam zapaść w pamięci. Więc pamiętajcie o tym, żeby coś tam jeszcze na koniec wymyślić, pokazać coś ekstra.
Brak organizacji to jest taki ogólny, trochę nawiązując do tego, co mówiłem wcześniej, że wydaje mi się, że niektórzy podchodzą do tego w taki sposób, że po prostu nagrywają właśnie te kilkadziesiąt giga materiału, rzucają to na linię montażową i stwierdzają, dobra, spróbuję coś z tym zrobić, pomontować. Nie, organizujcie sobie to od samego początku. Właśnie scenariusz, właśnie dzielcie klipy na sceny, bo będą z tego asety marketingowe, czyli jak macie scenę piątą i w niej się dzieje coś, coś tam, coś tam, to ja sobie wycinam ten fragment, renderuję go, nazywam sobie go scena piąta i jest potem do montażu trailera i przy okazji, jeśli to jest coś naprawdę ciekawego, to ja mogę to potem wrzucić na Twittera. Mam przy samej produkcji zwiastunu już sobie produkuję mnóstwo fajnych asetów, których mogę się potem dzielić. Zmieniasz coś, zaktualizuj scenariusz. Zdarza się, że na etapie nagrywania gameplayu, czy nawet na etapie montażu coś się może zmienić w tym zwiastunie. Nie wiem, coś wypadnie, albo coś dodamy, albo coś czymś zastąpimy. Zmieńcie to też w scenariuszu, bo wam się po prostu to przyda w celach stricte organizacyjnych. Kataloguj klipy w odpowiednich folderach, to takie dosyć oczywiste. Przygotuj różne wersje zależnie od potrzeb. Może być tak, że zrobicie zwiastun, którym, nie wiem, trwa minutę 20 i nagle stwierdzicie, że a, dam radę ściąć do minuty, tak? Tych 20 sekund nie potrzebujemy. A to nie wyrzucacie tego zwiastuna na minutę 20. On się do czegoś może przydać, tak? Jakby miejcie różne dziwne wersje tego trailera i trzymajcie, archiwizujcie. Z takich technicznych porad, jakich programów ja używam do tworzenia scenariuszy, do trailerów. Do tworzenia trailerów na scenariusz tworzę w Google Docu albo w Google Sheetie, w sensie nawet widzieliście ten mój scenariusz, który tam pokazywałem, to był Google Doc, ale i tak to zrobiłem w formie tabelki, żeby to było czytelne i to było takie organizacyjne. Wasz scenariusz to nie może być opowiadanie, tak? To musi faktycznie pełnić jakąś praktyczną rolę i ja zwykłych, normalnych programów tego używam. Nagrywam i oni mi za to nie zapłacili, że ich promuję, po prostu lubię bardzo. Lubię program Action od Mirillis, na nim tworzę tak naprawdę wszystkie trailery w ostatnich latach, które stworzyłem, nagrywałem gameplay właśnie przy pomocy programu Action, tak samo materiały na Render2You, wszystko z nim, bardzo fajny program, dużo fajnych opcji, dobrą jakość wideo, przechwytywania gameplayu, a do tego on jest płatny, ale za niego się płaci bodajże niecałe 100 zł i macie licencję do końca życia. Dostajecie po prostu kod aktywacyjny i którym można się jeszcze dzielić. Nie powinno się, ale można. Więc jakby raz płacicie i macie zajebisty program. Do montażu ja używam Adobe Premiere, ale no wiem, że to jest płatny program i nie wszyscy mogą sobie pozwolić. DaVinci Resolve jest bardzo fajną alternatywą, też fajny program do montowania, kompletnie za darmo. Jeśli chcecie tworzyć jakieś dodatkowe efekty do swojego trailera, no to tu już polecam After Effects, a niestety to też jest z rodziny Adobe, więc też jest płatny. No on jest dobry, jest naprawdę dobry. Podsumowanie już na... O, ładnie, zmieszczę się chyba, nie? Podsumowując, jasna wizja. Miejcie od samego początku jasną wizję, jaki to ma być zwiastun, jaką informację ma przekazać. Napiszcie sobie ten scenariusz, zorganizujcie sobie pliki, miejcie od samego początku, nie zmieniajcie zdania 30 razy podczas produkcji. Nie, jak macie konkretną wizję na początku ustaloną, To się jej po prostu trzymajcie. Krótko i treściwie. Ma być po prostu mięsko w tym zwiastunie, czyli naprawdę można zrobić dobry zwiastun, znakomity zwiastun, który trwa minutę, nie musi trwać 3 minut. Można zmieścić najważniejsze informacje i zrobić z tego po prostu fajne, promocyjne wideo. Właśnie, to już zdradziłem się, zwiastun pełni rolę informacyjną, czyli to jest najważniejsze. Wasz zwiastun musi przekazać, czym jest wasza gra. Czyli można zrobić fajny, wciągający, narracyjny wręcz scenariusz, ale jeśli po jego nie scenariusz, tylko trailer. Co jest tym scenariuszem? Trailer, ale jeśli po jego obejrzeniu widz nadal nie wie, o czym jest wasza gra, no to znaczy, że zrobiliście gdzieś błąd, tak? Wciągające intro i treściwy end slate, pamiętajcie o tym, organizacja to priorytet. I na sam koniec chciałbym wam pokazać, już kończąc, ostatni zwiastun, który trwa dwie minutki. Zwiastun gry Bernard. Nie pracowałem nad tym, żeby nie było, tylko mój znajomy to robił. I to jest zwiastun gry indie, który uważam, że jest bliski perfekcji, jeśli chodzi o te rzeczy, o których mówiłem. Jedyne co, to bym się trochę przyczepił, że on jest za długi, bo on tam trwa minutę 50 faktycznie. Myślę, że mogli trochę to ściąć, ale rozumiem, czemu tego nie zrobili. I sobie teraz obejrzyjcie ten trailer i sobie prześledźcie to wszystko, o czym mówiłem wcześniej, że tutaj to faktycznie jest i zobaczcie, jak dobry jest po prostu ten zwiastun.
Troszeczkę za długi, faktycznie mogę skrócić, ale generalnie, kurde, super jest. Jakby świetne tempo. To ja kiedyś zrobię oddzielną chyba prelekcję o tempie w trailerze, bo to też jest ważna rzecz, ale po prostu tego nie zmieszczę. I to tyle, bardzo dziękuję. O, super, koniec czasu, idealnie. Nie wiem, czy mam czas na jakieś pytania, czy dwa pytania, czy 2 minuty? Dwa pytania mam czas.
Czy jakby skoro jest trailer w story i jest trailer gameplaya, to czy w gameplay można wziąć story, albo w story nie trzeba gameplaya, tak?
Raczej powinniśmy to oddzielić od siebie, zależy co robisz, ale no po to jest to rozdzielenie, żeby nie zaśmiecać też tego trailera. Bo oczywiście, że możesz w story trailerze też rzucić gameplay, jakby czemu nie, nikt ci nie zabrania, ale nie skupiaj się na tym. Jak to się nazywa story trailer, to jak ktoś to odpala, to chce poznać historię, chce się dowiedzieć o świecie tej gry, co tam się dzieje, jakie są postacie, czemu ta historia jest ciekawa, więc jakby jeśli w story trailerze nagle wrzucasz fragment 20-sekundowy o tym, że ej, w naszej grze się fajnie strzela z łuku, no nie, nikogo to nie interesuje. Tak samo w gameplay, to był gameplay trailer, to co widzieliśmy teraz, zero story. Coś tam save the forest, nie? To jest <laughs> wszystko, co mamy ze story. Jakby gameplay był tutaj najważniejszy, więc raczej to oddzielaj od siebie.
A czy można li robić w Adobe After Effects od samego początku ten trailer?
Jeszcze raz, sorry?
Czy można li robić trailer od samego początku w Adobe After Effects?
Raczej nie. W sensie wiem, że można, jest to fizycznie możliwe, ale raczej After Effects powinien służyć do tego, żeby zrobić dodatkowe efekty, a jeśli faktycznie korzystasz z rodziny Adobe, no to raczej w Premierze to montuj, bo Premiere ma ciekawsze opcje renderowania tego potem i generalnie więcej opcji takich stricte montażowych. Jeszcze jedną. Okay.
Jak dużo efektów powinniśmy użyć w takim trailerze?
Jak dużo efektów?
Bo spotykam się z tym, że czasami te trailery są zarąbiste, ale jak wchodzimy do tego, to przeważnie to jest w filmach.
Mhm.
W trailerach wszystko jest pokazane, a jak oglądasz ten film, no to po trailerze już wszystko wiemy.
Mhm. Tak, jak dużo efektów, tak? Mówisz, pytanie jest. I to jest moja, mam odpowiedź na to i to jest moja ulubiona odpowiedź na pytania marketingowe. To zależy. To zależy, jaką masz wizję i co chcesz osiągnąć. Właściwie po prostu zależy od tego, jaki robisz zwiastun. Widziałem zwiastuny minimalistyczne, które mają stricte gameplay i nie mają w sobie nic więcej, a widzę takie zwiastuny, które mają dużo efektów i trochę na przykład mogą przekłamywać gameplay, że nie wiem, kamera jest jakoś inaczej ustawiona. Tego też się nie bójcie w ogóle, tak na marginesie tak skojarzyłem. Nie bójcie się tego, że nie wiem, wasza gra jest właśnie top-down view i sobie w trailerze obniżycie kamerę, bo chcecie coś pokazać, jakby spoko. To nie jest tak, że oszukujecie w tym momencie jakoś specjalnie gracza, zwłaszcza że to czasami można to podkreślić. PlayStation to bardzo lubi w ogóle robić, że tam na końcu jest coś tam, że gameplay jest lekko zmodyfikowany, nie pamiętam jaką mamy tam formułkę, ale jest to czasami podkreślane. Jakoś tak, no. Dobra, to dziękuję bardzo. W takim razie, w razie czego, jak będziecie jeszcze mieli jakieś pytania, to jestem na imprezie, idę też na szluga, jakby ktoś chciał podejść, coś o coś spytać, to zapraszam serdecznie. Dzięki.